Jesteśmy na promie i powiem wam, że wszyscy nie wjadą, nie ma szans. Dobrze, że byliśmy tu pierwsi. No bo zobaczcie, ile tam jest jeszcze aut. A to jest promik, to nie jest prom. To nie jest prom, to jest promik. Także nie wjadą wszyscy. Na 1000%. Tu jest jeszcze miejsce na 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 aut. Ciekawe. Także jak będziecie chcieli startować z Makarskiej, to bądźcie 2 godziny wcześniej.
Klimacik jest, ale z wyjazdem będzie śmiech. Fajny taki kameralny promik. Siup, ale bym się teraz znowu wypieprzył. To jest niesamowite. No i zobaczcie, nie wpłyną, wszyscy nie wiadą, nie ma szans. Ile jest? 4 auta wejdą? A tam jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 samochodów, ciekawe. Idziemy do góry. Idziemy do góry. O, tu wiaterek. Tylko 50 minut. Już mamy 8 minut po czasie. Mieliśmy wypłynąć. Dalej kocioł jest. Ubijają to, upychają. Ale ja się dziwię, że taki prom pływa. To jest najmniejszy prom, jaki widzieliśmy. I jeszcze trzeba będzie zawracać. Pierwsi będą tyłem wyjeżdżać. No, nie jest ciekawie. Idziemy zobaczyć, jak im tam idzie. O, ten już wyjeżdża tyłem. On już wie, że tu jest kanał. Naciśnięte jest tego strasznie. Ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 5, na 16, 17 już jest z tym białym. 17 aut. 17 aut. Wjeżdża 18, wjeżdża 18. Deutsch. 18. Może tak jest, że sprzedają tylko tyle biletów, ile jest miejsc. Myśmy wczoraj kupili online. No i ten jest 19 wjeżdża, nie? I to jest chyba koniec. Może jeszcze jeden by wjechał. Ten bus jeszcze z tego co wiem chciał wjechać. Spóźnialski z motocyklem, bo na niego czekali tam podobno. No i ten jeszcze wjedzie. To Renault jest, czy Opel? Co to tam jedzie? No ten ma najfajniej ten Golfik. A tam Polak chyba. Co? Tak, WE Polska.
Dobra. Zobaczymy, co dalej będzie. Żegnamy Makarską. My będziemy wracać do Splitu z wyspy Brać. Opuszczamy Makarską. Tu macie ten park, o którym mówiłem. Przed nami latarnia. I tu są te plaże, przynajmniej były dla nudystów. A my płyniemy na Brać. Po lewej widzimy Hvar, za nim półwysep Pelješac, a tam dalej Korčula, Lastovo. Znaczy wczoraj zrobiliśmy sobie taką wycieczkę, żeby ze Splitu nie płynąć prosto, już się nie śpieszyć do tego Supetar. Tylko pojechaliśmy nowym tunelem przez Omiš i wylądowaliśmy w Makarskiej. Po kolacji, spanko w aucie. Teraz wcześnie rano kawa. No i płyniemy. 9 rano. 20 samochodów max wchodzi. Także jak chcecie mieć pewny transport, kupcie online bilety albo przynajmniej bądźcie tu 2 godziny wcześniej. To jest przed sezonem. Promik jest naprawdę mały, trzeba na nim zawracać, tak jak widzicie. Te samochody ostatnio się ustawiły właśnie, tyłem wjechały, żeby przodem wyjechać. Nie wiem, dlaczego jest taki mały prom. Nie wiem, czy tak mało tych aut płynie z Makarskiej. No oni wiedzą lepiej. Dobra. Widzimy się przy wyspie. Powoli zbliżamy się do wyspy. Pogodę mamy idealną. Ta część wyspy jest najbardziej zielona. Tak od połowy jest coraz mniej zieleni, co widać na zdjęciach. A po lewej ciągnie się Hvar. Bardzo długi. Z Drvenika płyniecie. Jak ktoś chce jechać głównie do miasta Hvar, to bardziej polecam ze Splitu, ponieważ cały Hvar trzeba przejechać, a na początku ta droga tam jest naprawdę kiepska, bardzo wąska. No i wpływamy powoli do portu. Tu już widać to, że jest ta cisza i spokój. Myślę, że na Bol będzie chyba najwięcej tam gdzieś przy tej plaży i na plaży ludzi.
Sumartin? Jakoś tak, chyba Sumartin się to nazywa. Napiszę wam pod spodem. Znacie już mnie, że ja zawsze te nazwy kręcę, przekręcam. No ten tu ma widok, nie? I on ma jeszcze na zachód ten domek. Ktoś już tam sobie leży na tarasie, na leżaczku. Ładny deptak. No już widzę na rowerkach, jak będziemy tu śmigać. Bierzemy na razie 5 nocy. To mi się chyba coś przypomina tam na lewo jakoś tak.
Są to taksówka nie?
O, sorry. Gościu będzie otwierał wrota. O, on już otwiera. Będziemy za wody nabierać. O, będzie wodowanie busa. My musimy iść trochę do tyłu, bo tu wszyscy będą przechodzić. No i tam już jest nabrzeże. Cisza i spokój. Silniki ledwo pracują. O, a te dachy ładne. A u góry patrz, ta willa nowa. Pod słońce nie ma co. No i tu jeszcze wszyscy śpią, bo to wyspa. Szybciutko przypłynęliśmy, to nieco zwis 2,5 godziny. I to jest stare przysłowie, nie? Że ostatni będą pierwszymi. <laughs> Fajnie na tych skuterach, nie? Na przyczepce mogli sobie przywieźć, wiesz jak? I jeżdżą wszędzie na skuterach. To może będzie nasz następny kiedyś etap, co? A, no właśnie, bo oni mają solo. Uważaj, idą ludzie. Ten zaraz przywali w coś, bo nie widzi.
No, idzie następny chętny. Z jakiegoś kapału chyba olej. W telewizor. I po telewizorze. Ale cyrk jest w tym, nie? Nie wiem, to jest ten prom powinni na żyletki już pociąć i nowy.